Nie no, jak nie masz dobrych ocen, to o studiach możesz zapomnieć.
Powinnam się wziąć za naukę.
Kto dzisiaj w ogóle myśli o muzyce? Lepiej iść na informatykę.
Może mają rację.
Muzyka ci nic nie da. I tak ci to nie wychodzi.
Weź się za naukę, dziecko.
Co mnie kręci? Pasja. Nie bój się być sobą.